Cześć! Dzisiaj jesteśmy w salonie Qualite we Wrocławiu. Jest to salon Expert L'Oréal Professionnel. I dzisiaj jestem z Danielem. I powiedz mi, co dzisiaj będziemy robić.
Witamy Cię w naszym salonie. Dzisiaj będziemy nadawać nową linię strzyżenia oraz nowy kolor.
Okej, to co? Zaczynamy!
Powiedz mi, jak pielęgnujesz włosy w domu?
Odżywka, maska 2 razy w tygodniu, suszę włosy zimnym nawiewem raz w tygodniu, no i dodatkowo raz na miesiąc używam ampułek z L'Oréal Professionnel, taką serię mocno odbudowującą. No i przy stylizacji używam też cementu termicznego i Mythic Oil.
Mhm. Powiedz mi, czy w jakiś sposób stylizujesz te włosy w domu? Jakaś lokówka, prostownica, suszarka?
Bardzo rzadko.
Mhm.
Suszarka, tak jak powiedziałam, raz w tygodniu, a prostownica i lokówka 2 razy w miesiącu, więc rzadko.
Mhm. Mhm. Okej, okej. Powiedz mi, czy boisz się koloryzacji?
Tak, bo miałam już kiedyś, może nie całe włosy koloryzowane, ale właśnie miałam ombre i to bardzo zniszczyło mi włosy, dlatego boję się, że kiedy nałożę tą farbę na całe włosy, to te właśnie one staną się jeszcze bardziej suche i będą okropnie wyglądały.
Mhm. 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 A powiedz, powiedz mi, co dla Ciebie jest taką mocną zmianą?
Czarny, jasny blond.
Mhm.
No to chyba. No oczywiście te wszystkie kolory czerwone i tak dalej to też.
Okej, czyli to są takie bardzo intensywne barwy.
Mhm.
Dobrze. Przejdziemy sobie zaraz do omówienia koloryzacji. Ja Ci pokażę też trendy na jesień, zimę L'Oréal Professionnel. I później sobie będziemy rozmawiać też o tym, jaki kolor będziemy sobie dobierać do Ciebie, tak aby on był indywidualny. Ok?
Okej.
W najnowszej kolekcji L'Oréal Professionnel zostały zaprezentowane trzy looki. Look pierwszy jest to złoty lob. Look drugi jest to bardzo zimne pojaśnienia w stylu ombre, które ewoluowały na nazwę sombre. Jest to bardzo delikatne pojaśnienia, które wyglądają jak wakacyjne dotknięcie przez słońce, oraz krótka pixie, bardzo mocno zaznaczoną grzywką w kolorze miedzi. My dzisiaj będziemy bazować na podstawie pierwszego looku, którym będzie złoty lob. Pracować będziemy dzisiaj farbą bez amoniaku, która daje nabłyszczenie włosów, piękny połysk oraz formę wygładzającą i nawilżającą. Farba L'Oréal Professionnel Diariches jest taką farbą. Będziemy dzisiaj dobierać dla Ciebie kolor indywidualny, czyli tak jak rozmawialiśmy, kolorem bazowym będzie kolor ten. Kolorem, który pojawi się w Twoich długościach, czyli na poziomie tych włosów, będą kolory z tej strony. Między tym, tym, a tym będziemy się bawić, jeśli chodzi o kolor, który będzie na długościach Twoich włosów. Będziemy uzyskiwać też bardzo delikatne przejścia, przez co wyglądać będzie to bardzo naturalnie. Forma sombre, trendy jesień-zima 2014/2015.
2015. W tym strzyżeniu, które dzisiaj sobie zrobimy, chciałbym też podkreślić strukturę Twoich włosów. Bo obserwowałem już sobie je przez chwilę i one mają bardzo fajną strukturę, tutaj bardzo fajnie się tutaj falują. Więc też chciałbym podkreślić to podczas strzyżenia. Ok?
Mhm.
Powiedz mi, czy forma koloryzacji oraz strzyżenia, o którym rozmawialiśmy, jest dla Ciebie do zaakceptowania?
Ufam Ci, więc się zgadzam.
Okej. Powiedz mi, czy kawę, herbaty, wodę, czegoś się napijesz?
Wodę.
Okej, dobra. Tak, rozmawialiśmy jeszcze też o tym, że boisz się koloryzacji.
Tak.
Dlaczego są takie obawy tego?
No przede wszystkim dlatego, że nie chcę sobie zniszczyć włosów.
Mhm.
A po drugie boję się, że po prostu kiedy pofarbuję te włosy, to już nie odzyskam nigdy tego swojego prawdziwego koloru, no, który jest dosyć fajny, przynajmniej mi się podoba.
Mhm. Mhm. Okej. Dlatego tak dużo rozmawialiśmy o tym, że L'Oréal idzie w bardzo fajną stronę pielęgnacji w farbach. Dlatego też tak bardzo mój nacisk dzisiaj był na L'Oréal Professionnel Dia Richesse i Dialight, ponieważ chcemy jak najbardziej tutaj ten włos nawilżyć, ale też farbą, tak? Czyli twój strach przed farbowaniem absolutnie nie będzie miał tutaj miejsca, ponieważ będziemy pracować bardzo delikatnymi farbami. Też o pojaśnienia, o które mnie pytałaś, czyli ta druga strefa tego koloru, czyli baza, którą będzie ten ciemniejszy, jest też również na farbie Dia Richesse L'Oréal Professionnel bez amoniaku, ale o pojaśnienia, o których rozmawialiśmy, których się bałaś, będą też dzisiaj wykonane na Platinum Plus bez amoniaku, czyli kompletna taka dzisiaj koloryzacja bez amoniaku, także o strukturę włosów czy jakość spokojnie, nie musisz się o to bać. Dziś pełna pielęgnacja Twoich włosów przy użyciu pielęgnacji L'Oréal Professionnel Vitamino Color. Użyję również ampułki Power Dose Color, która na celu będzie miała nawilżenie Twoich włosów oraz przedłużyć trwałość Twojego koloru, który dzisiaj wykonaliśmy. Aby zwiększyć też efekt tej ampułki, którą dzisiaj nałożę, użyję do tego urządzenia Micromist. Jest to urządzenie, które rozbija cząsteczki wody, dzięki czemu te składniki, które są zawarte w ampułce, wnikną głęboko w strukturę Twoich włosów. Także efekt nawilżenia jest dużo mocniejszy za pomocą tej maszyny. Okej, teraz omówimy sobie strzyżenie. Ta długość, którą masz, mi się osobiście bardzo podoba. Brakuje mi objętości u nasady.
Powiedz mi, czy jakieś pianki stosujesz, czy rzadko?
Rzadko. To znaczy chciałabym, tylko właśnie przez to, że mam prawie jedną długość, to one w ogóle nie dodają mi tej objętości.
Mhm. Okej. Okej, dlatego też myślałem cały czas o takiej formie cieniowania tych włosów z przodu i nadania bardzo tutaj takiej lekkiej linii w postaci nowej grzywki, którą będziesz mogła sobie przekładać z lewej na prawą, a gdy one się rozłożą tak naturalnym przedziałkiem, też delikatnie te włosy sobie polecą do tyłu i stworzą nam bardzo delikatną linię tego strzyżenia. Wspominałaś mi podczas naszej konsultacji, że brak Ci objętości u nasady i że nie używasz żadnej pianki. Dzisiaj zaproponuję Ci piankę Volume Lift L'Oréal Professionnel i za pomocą tego dzióbka, który ułatwia nam nakładanie, nałożę Ci ją na całą głowę, ok? Wspominałaś mi też o tym, że nie lubisz, jak te końce Ci się puszą, więc użyję Ci nowego produktu z serii Dual Styler z L'Oréal Professionnel. Bardzo fajny produkt, dwufazowy, termiczny oraz wygładzający, ok? Nakładamy go tylko na długości włosów. Oczywiście też nie przesadnie używając produktu. Ok, w takim razie przejdziemy sobie do modelowania. Jesteśmy już po modelowaniu i to jest moja propozycja stylizacji na co dzień. Proszę bardzo.
Mogę już otworzyć oczy?
Oczywiście.
Wow.
Czyli możemy teraz zobaczyć, jak drobna zmiana kolorystyczna i dobranie indywidualnego koloru może nam podkreślić całokształt Twojej buzi. Używam teraz termoloków, ponieważ chciałbym uzyskać większą objętość u nasady, czyli Twoją upragnioną objętość. Jesteśmy już po nakręceniu włosów na wałki. Chciałem Ci też pokazać taką stylizację, którą możesz wykorzystać na albo wielkie wyjście, albo na jakieś spotkanie koktajlowe, na które się śpieszysz, ale chcesz mieć Twoją upragnioną objętość. Bardzo fajny sposób na utrwalenie włosów za pomocą lakieru i płaskiej szczotki. Pryskamy na powłokę szczotki lakier i wyczesujemy wszystko szczotką.
Użyję dzisiaj też mojego ulubionego produktu Super Dust. Są dwa rodzaje, jeden jest silniejszy, drugi jest troszeczkę słabszy. Ja użyję dzisiaj troszeczkę tego mocniejszego. Mamy efekt podniesienia włosów bez tapirowania. I do góry. A to propozycja na większe troszeczkę wyjście z bardzo dużą objętością i lekkimi falami. Jak się czujesz?
Super. Bardzo mi się podoba, tym bardziej, że właśnie nigdy nie mogłam takiego efektu uzyskać. A teraz widzisz, mam termoloki i już podoba mi się.
Okej.
Jest czas.
Okej, jesteśmy już po koloryzacji i po strzyżeniu. Jak twoje wrażenia?
Jestem bardzo zadowolona, bardzo podoba mi się kolor, bo jest dosyć podobny, ale właśnie tak jak niektórzy mówią, że to jest mój kolor, ale lepszy. I właśnie tak się dzisiaj czuję, bardzo mi się podoba i najchętniej to mogę farbować włosy już do końca życia.
Okej.
Okej, chciałam wszystko jeszcze raz podsumować, więc byłam dzisiaj w salonie Qualite we Wrocławiu. Jest to salon expert L'Oréal Professionnel, a moimi włosami zajął się Daniel Gryszke, dlatego jeżeli skusiłam Was na wizytę właśnie w tym samym salonie, to koniecznie umówcie się do Daniela. Co jeszcze? Aha, no pewnie będzie Was interesować cena. Więc jeżeli chodzi o cenę, to moim zdaniem jest to bardzo rozsądna cena, patrząc nawet na inne ceny, jakie są na rynku. A jeżeli jeszcze jesteście studentami, to macie minus 20% na strzyżenie, więc myślę, że to już w ogóle jest super, tym bardziej, że jest to właśnie salon L'Oréal Professionnel i macie po prostu pewność, że ta jakość usługi będzie na najwyższym poziomie. No i co jeszcze mogę... A, oczywiście, to nie jest tylko tak, że ja tutaj miałam fajnie i w ogóle jest mi miło. Mam dla Was oczywiście też coś do wygrania. I do wygrania będzie 20 olejków Mythic Oil, czyli są to olejki, jedne z moich ulubionych, o których już nieraz mówiłam Wam w filmach. I co musicie zrobić? Musicie napisać w komentarzach, czy lubicie chodzić do fryzjera, a jeżeli tak, to dlaczego. Macie na to czas 2 tygodnie, tak chyba. I oczywiście cały regulamin będzie w opisie, więc zanim będziecie chcieli się zgłosić do tego konkursu, to koniecznie zajrzyjcie do opisu. Jeżeli jednak nie jesteście z Wrocławia, jednak chcielibyście być pewni, że będziecie dobrze obsłużeni, to w opisie dostaniecie link, gdzie będziecie mogli sprawdzić, gdzie w waszym mieście znajduje się właśnie salon L'Oréal Professionnel.
No ja bardzo polubiłem.
No i co? Napiszcie oczywiście mi w komentarzach, jak wam się podoba moja nowa fryzura, bo ja jestem oczywiście zachwycona. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!